W swoich mediach społecznościowych wspominał o tym burmistrz Marek Cebula. Podczas sesji Rady Miejskiej w imieniu mieszkańców o produkt pytali radni.
Bardzo mnie zainteresowało jako radną terenu wiejskiego yy, KOgran, tak, KOgran, dobrze to się nazywa, było na Facebooku pokazane, to jest nawóz chyba mineralny, tak sobie powiem. Tak, to interesuje tutaj właśnie mieszkańców i, i właśnie nie tylko większych rolników, bo tych rolników większych to muszę powiedzieć, że już jest bardzo mało na wsiach, ale jest takich, można powiedzieć, małych rolników, którzy mają działki i także i przydomowe i z chęcią na pewno by taki minerał zastosowali.
K O Gran. Produkt Krośnieńskiego Przedsiębiorstwa Wodociągowo-Komunalnego, który już wkrótce, bo w czerwcu wejdzie do sprzedaży. Każdy mieszkaniec gminy, ale nie tylko, będzie mógł kupić środek K P W K.
I wszystkie odpady, które są zbierane, zielone odpady, które są zbierane z terenu gminy Krosno Odrzańskie, e, są przerabiane e, właśnie w Marszowie na kompost. E, a od niedawna również e, właśnie odpady biologiczne, które powstają wskutek działalności oczyszczalni ścieków, e, również będą e, mogły być ponownie wykorzystywane. I tutaj dzięki decyzji, jaką otrzymaliśmy, decyzji Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, właśnie powsta- mamy zezwolenie na wprowadzanie do obrotu kaogranu, czyli to jest środek mineralno-organiczny polepszający właściwości gleby i tak jak mówiłem, on powstaje wskutek działalności oczyszczalni. I dzięki tutaj kilkuletnim staraniom się o to, aby otrzymać taką decyzję, teraz ten produkt możemy wprowadzać na rynek i każdy z Państwa będzie mógł ten produkt kupić.
Więcej na temat K O Granu już po serwisie w programie Czyste Krosno. Wojciech Kliszewski opowie, czym jest ten produkt, gdzie, jak i za ile będzie można go kupić, a także jakie zastosowanie ma produkt K P W K. Serdecznie zapraszamy.